Biznesowy charakter negocjacji Trump-Putin, czyli propozycja Rosji dla Trumpa w zamian za poparcie USA w sprawie Ukrainy. W piątek w Anchorage na Alasce prezydent Ameryki Donald Trump spotka się z rosyjskim przywódcą Władimirem Putinem. Według brytyjskiej prasy włodarz Kremla ma złożyć finansowe propozycje w zamian za poparcie Waszyngtonu dla Moskwy w sprawie Ukrainy. Zorganizowany na prośbę Putina szczyt będzie pierwszym takim spotkaniem od 2007 roku. Według gazety już samo spotkanie twarzą w twarz, bez żadnych uprzednich ustępstw ze strony Rosji, jest dyplomatycznym sukcesem Putina. To dla niego krok w kierunku wpływania na przyszłość Ukrainy wspólnie z Waszyngtonem, ocenił brytyjski dziennik Guardian. Powołując się na doradcę Kremla Jurija Uszakowa, gazeta podała, że kluczowym tematem rozmów ma być ogromny, niewykorzystany potencjał w rosyjsko-amerykańskich stosunkach gospodarczych. Celem jest wymiana poglądów na temat rozwoju współpracy dwustronnej, w tym w sferze handlu i gospodarki, powiedział Uszakow. W rosyjskiej delegacji oprócz dyplomatów znajdą się również prominenci ze świata gospodarki, jak minister finansów Anton Siłuanow, który odpowiadał za reakcję Rosji na zachodnie sankcje. A ty zasubskrybuj po więcej newsów i pamiętajcie, aby wypowiedzieć się o tej sytuacji, bo sekcja komentarzy jest jak zawsze wasza.